Cześć! W dzisiejszym filmie przedstawię Ci pięć interesujących faktów o psach, które wyglądają jak śliczna pluszowa zabawka. Zainteresowany? Oto top pięć faktów o Maltipoo. Numer pięć. Trzy rodzaje sierści. Rasa Maltipoo ma trzy rodzaje sierści. W zależności od genów, jakie odziedziczył dany osobnik, może to być sierść miękka i jedwabista, szorstka i falująca oraz gruba i kręcona. Niezależnie od rodzaju sierści, każdy pies tej rasy posiada sierść jednowarstwową. Numer cztery. Doskonały stróż. Pomimo że Maltipoo nie jest rasą stróżującą, to doskonale sprawdza się w roli alarmu. Psy tej rasy mają w zwyczaju szczekać na nieznajomych, aby poinformować cię, że w okolicy kręci się ktoś obcy. Maltipoo nie szczekają na byle co, więc jeżeli słyszysz swojego psa, to znaczy, że ma ważny powód, aby szczekać. Numer trzy. Kolor brązowy. Psy rasy Maltipoo występują w wielu kolorach, na przykład szary, biały, kremowy, a nawet złoty. Jednak kolor brązowy wśród tej rasy występuje bardzo rzadko. Jeżeli twój Maltipoo jest brązowy, to wiedz, że masz wyjątkowy okaz. Gratulacje. Numer dwa. Wspaniały terapeuta. Te urocze pieski wyróżniają się dobrym charakterem, co sprawia, że sprawdzają się w roli psów terapeutycznych. Dzięki ich mądrości i przyjaznemu usposobieniu wykorzystywane są w pracy z dziećmi, osobami niepełnosprawnymi oraz osobami w podeszłym wieku. Numer jeden. Nowa rasa. Rasa Maltipoo powstała w latach dziewięćdziesiątych w U S A przez skrzyżowanie terriera maltańskiego z pudlem miniaturowym. W ciągu niecałych trzydziestu lat zdobyła uznanie miłośników psów na całym świecie. To było pięć faktów o Maltipoo. Jeżeli podobał Ci się ten film, to zostaw kciuk w górę i zasubskrybuj mój kanał. Zachęci mnie to do dalszej pracy i rozwoju mojego kanału. Cześć!